Siemka. A więc dzisiaj film w pełni poświęcony postaci Navi, a dokładniej przedstawię Wam jej ataki, talenty oraz artefakty. Tym filmem może zachęcę Cię po wishowanie na tą postać, bo naprawdę warto. Navia jest Geo Main D P S-em, który używa Claymora. Nie ukrywajmy, że już od bardzo dawna nie dostaliśmy postaci Geo. Od ostatniej takiej postaci, czyli Yunjin, minęła masa czasu, więc Hoyoverse w tym czasie bardzo sprogresowało z umiejętnościami, animacjami i wyglądem postaci, co czyni Navię jedną z topki pod tymi względami jako postać Geo. I tutaj mogę nadmienić, że na tą chwilę nie mam wylewelowanej Navi, jest ona na poziomie pięćdziesiątym. Jedyne, co mam nałożone na nią, to artefakty i swoim elemental skillem, do którego przejdę w dalszej części filmu, potrafi zadać mi dwadzieścia k damage'u, a nawet i trzydzieści. Byłam w szoku, gdy pierwszy raz to zobaczyłam, więc przejdźmy do omawiania tej cudownie zrobionej postaci. Navia w głównej mierze opiera się na Elemental Skillu, dlatego teraz do niego przejdziemy. Gdy zbierzemy kryształ wytworzony przez reakcję Crystallize, przypominam, że nie działa ta reakcja na Dendro i Anemo, Navia zdobywa kryształ Shrapnel Charge, których maksymalnie może dostać trzy. Jeśli Navia ma zero takich charge'ów, to sprawia, że Navia wystrzeliwuje pięć pocisków. Jeśli Navia ma jeden taki charge, wystrzeliwuje siedem. Jeśli dwa, wystrzeliwuje ich dziewięć, a jeśli trzy, wystrzeliwuje ich aż jedenaście. Im więcej pocisków trafi przeciwnika, tym więcej obrażeń zada Navia. Jeśli zbierzesz więcej niż trzy takie charge, Navia zwiększa damage pocisków o piętnaście procent za każdy. Maksymalnie możesz zebrać ich sześć. Gdy przytrzymujemy przycisk E, czyli Elemental Skill, Navia wciąga wokół siebie wszystkie kryształy. Teraz przejdźmy może do ulta. Ult Navi przywołuje z nieba naloty, które atakują przeciwników. Jeśli nalot trafi przeciwnika, Navia otrzymuje maks kryształów. I myślę, że tutaj, e, możemy zakończyć, jeśli chodzi o omówienie ulta. Nie ma tutaj większej filozofii. Przejdźmy do talentów. E, tutaj najlepiej jest wylewelować wszystkie minimum do poziomu ósmego, no bo wtedy mamy największy potencjał postaci. Najlepiej zacząć od Elemental Skilla, bo jak już mówiłam wcześniej, Navia opiera się na Elemental Skillu. Potem ult i na końcu nie zapominajmy mimo wszystko o tym Physical Damage'u, bo Navia jest main D P S-em i ten damage się przyda. Talent Elemental Skilla sprawia, że po użyciu E przez czterdzieści sekund Navia ma zwiększone obrażenia o aż czterdzieści procent i atakuje elementem Geo. Drugi talent sprawia, że za elementy Pyro, Electro, Hydro i Cryo w naszym teamie Navia zwiększa damage o dwadzieścia procent, talent maksymalnie zwiększa damage o czterdzieści procent. Omówimy sobie teraz konstelacje. Pozwolę sobie pominąć konstelację trzecią oraz piątą, ponieważ one tylko, y, zwiększają nam level, y, talentu skilla. Konstelacja pierwsza. Używając Elemental Skilla zwraca się dwa energii i zmniejsza cooldown Ultimate'a o jedną sekundę. Dostaje max sześć energii i trzy sekundy cooldownu.
Konstelacja druga. Po użyciu Elemental Skilla, który trafi przeciwnika, zwiększa crit rate razy dwanaście, ale samej umiejętności Elemental Skilla. Maksymalnie zwiększa go do trzydziestu sześciu procent. Dodatkowo po użyciu Elemental Skilla spada jeden nalot z ulta. Konstelacja czwarta. Po użyciu E zmniejsza przeciwnikom Geo Resistance o dwadzieścia procent na osiem sekund. Konstelacja szósta zwiększa crit damage Elemental Skilla o trzydzieści pięć procent po zużyciu kryształów, czyli razem sto pięć procent, jeśli zużyłeś trzy kryształy. Kiedy Navia użyje Elemental Skill, zwraca jej pozostałe kryształy. Podsumowując, konstelacje nie są potrzebne w tej postaci, by zyskać z niej to, co jest najlepsze w rozgrywce. Jako free to play polecam Ci nie wishować po więcej konstelacji, gdyż Navia C zero już zamiata przeciwników. Ok, i tutaj przechodzimy do artefaktów. Polecam Wam na pewno nowy set, który chyba będzie najlepszy dla Navi, najbardziej optymalny. Możecie też skorzystać z artefaktów, które dodają damage bonus do Geo, ewentualnie atak procentowy. Myślę, że takie, takie sety najlepiej się będą sprawdzać na, y, Navi. Starajcie się oczywiście o jak największy crit rate i crit damage. Na tym artefakcie polecam atak procentowy i na goblecie polecam Geo Damage Bonus. W artefaktach przyda się również też Energy Recharge pod ulta, ale nie jest on konieczny, więc nie musicie się na tym skupiać. Jedyne, co jest ważne, to atak procentowy, Geo Damage Bonus i crit rate, crit damage. Przechodząc do broni. Oczywiście jej sygnaturowa broń pięciogwiazdkowa jest najlepsza. Ja aktualnie używam Wolf Gravestone z pięciogwiazdkowych i sprawdza mi się znakomicie. Myślę, że też coś znajdziecie dla Navi. Jeśli jesteście free to play i nie zdobyliście jeszcze jakimś cudem Wolf Gravestone'a, to czterogwiazdkowych broni możecie wybrać broń, która ma atak procentowy, ewentualnie crit rate, crit damage, którego Wam brakuje w statystykach. Mimo wszystko ja Wam polecam atak procentowy. I tym akcentem przechodzimy sobie teraz do teamu. Tutaj nie będę mówić Wam, jaka postać jest najlepsza pod team z Navią, bo wychodzę z takiego założenia, żeby ustawiać teamy postaciami, którymi po prostu lubicie i chcecie grać. Oczywiście, żeby wycisnąć z niej jak najwięcej obrażeń, przyda nam się tu, of course, Bennett, ewentualnie Zhongli dla Geo Rezonansu, myślę, że też Furina, Xingqiu pod Crystallize, ale tak jak mówiłam, ułóżcie team po prostu jak chcecie. Powiedziałam Wam teraz ewentualne postacie, które przydadzą Wam się, żeby wycisnąć z niej jak najwięcej soku, jak najwięcej damage'u, ale jeśli jesteście po prostu graczem, który chce sobie pograć, ustawcie sobie team jak chcecie. Ja Wam tutaj nie będę mówić y, o tych teamach już więcej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie suba i lajka, jeśli jakoś pomogłam, i zapraszam do następnych filmików. Pa, pa!